Ja jestem na strzałach.
Wiem, widzę, ja patrzę wejście.
W sensie, że ten granat wybuchł i mnie...
Kurwa, flesza pierdolną. On znajduje tutaj wejście na mnie cały czas. Słyszę, słyszę. Przebieg chyba. Jak się wychylisz, to patrz tam, gdzie skąd przyszliśmy, kurwa, mać. Ta, biegnie.
Minus.
Nie wiem, czy nie urwałem. Na lewo, na lewo. Biegasz, to ty czy on?
To on. Wycofał się.
Nie ma go.
Ja się muszę podłatać, bo jestem...
To się łataj. Łataj się, łataj się. Biegnie tu. Nie, spierdolił. Dobra, też sobie robię szybko nogę. Frajer jebany.
To jest jakiś kurwa szczyt absurdu po prostu.
No to chyba nie były cztery, tylko dobre gracze.
No, grubas.
Skąd on kurwa wiedział, że ja tam jestem?
To akurat, nie wiem, może po prostu nas słyszę, jak się bawiliśmy bronią albo coś, no.
Duck Happy. 51 poziom Hex, Grid i ten.
Git.
Też zmieniam hełm na jego.
Nie wiem, czy on sobie nie będzie chciał ten napierdolić zaraz.
Pewnie tak.
Dawaj szybko.
No ale to puszujemy gościa teraz.
No tak, kurwa. Już nie, żeby nam to stało.
Sobie... Ciekawe, co on ma w tym kaktorze. Dobra, maga dobije i możemy iść.
Rozglądam się.
<coughs> No nie wiem, on się może znowu ustawi po długości, bo tam ten koleś akurat miał snajper.
Dobra, to ja wchodzę do ciebie. Co on w ogóle miał, kurwa?
No, Hex Grida miał Vectora z 50-kami i Exfila z szybką.
Dobra, chodź. Czas tu Sebę uratować. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Już, już, już. Wyrzucę sobie swoje śmieci.
No kurwa, no.
Gdzie jesteś?
Tutaj, przed wyjściem.
Kurde, no nie wiem, no ustawi się po długości i tyle z tego będzie.
Bo wiesz co? Czekaj, zobaczę, czy jest Seba w ogóle zebrany. O kurwa, wali z końca, z końca, z końca wali.
No właśnie, no mówiłem, no. Ja nie wiem, po co, po cholerę w ogóle się wychylałem.
Z końca wali. Dobra, ty, zostań tutaj, a ja po niego pójdę. Idę tak, jak przyszliśmy. Ja nie wiem, czy to nie są te typy, co z nimi waliliśmy.
Czekaj. Idzie.
Tu po ciebie?
No.
Okej, to ja już biegnę.
Podbieg.
Nie wiem, czy to nie są te typy, co się...
Podchodzi.
Okej.
Nate. Weź tam hałasuj z tyłu, żeby on myślał, że...
Dobra, wbiegam już po metalu.
Nate, teren nie może zabić. Nie jest okej.
Okej. Czekaj, jestem już na końcu. Widzę go.
O, ten mnie zabije.
Minus.
Nice.
Frajer jebany. Biegnę. To ja.
Od tyłu biegniesz?
Ta, tu na sobie.
Jezu, jak ty to kółko zrobiłeś?
No kurwa, po prostu dołem wróciłem i kurwa go zajebałem tu jak się...
Ale tak szybko?
No tak, kurwa.
Jedno.
Uhuhu, uhuhu.
Dobra, gdzie się przekręcił Sebastian?
Ja byłem na takich pudełkach tam.